Małpka Marcin, odkrywca kosmosu. Dawno, dawno temu, kiedy ludzie marzyli o podboju kosmosu, wysłali w przestrzeń najinteligentniejszą małpkę na Ziemi, Marcina. Był mądry, odważny i miał niezwykły talent do rozwiązywania problemów. Nosił srebrny skafander, a na głowie miał przezroczysty hełm, przez który widać było jego błyszczące oczy pełne ciekawości. Ludzie chcieli, by Marcin odkrył życie na Marsie, sprawdził, czy można tam oddychać, chodzić, a nawet jeść rośliny. Tak rozpoczęła się jego wielka kosmiczna przygoda. Tajemniczy statek w kosmosie. Marcin leciał samotnie w swoim statku przez wiele lat, patrząc na miliony gwiazd wokół. Pewnego dnia, gdy zbliżał się do Marsa, zobaczył coś dziwnego, drugi statek kosmiczny, podobny do jego własnego. W statku był Bruno, inna małpa, która została wysłana z innej części Ziemi. Obaj postanowili lecieć na Marsa razem, bo w kosmosie zawsze lepiej mieć przyjaciela. Niespodzianka na Marsie. Gdy ich statki wylądowały na Marsie, przetarli oczy ze zdumienia. Mars nie był pustą planetą. Żyły tam setki marsjańskich małp, które powitały Marcina jak króla. Wszystko było dobrze, aż pewnej nocy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Atak dinozaurów. Gdy małpy spokojnie spały, nagle usłyszały ryk i trzask. Gigantyczne dinozaury niszczyły wszystko na swojej drodze. Marcin wybiegł i podniósł ręce w górę. Stop! Krzyknął. Dinozaury zatrzymały się natychmiast. Okazało się, że Marcin potrafił mówić w języku dinozaurów. Wytłumaczył im, że nie muszą niszczyć domów, i od tamtej pory dinozaury zaczęły chodzić po wyznaczonych ścieżkach. Małpy wiwatowały i biły brawo. Nie tylko jesteś najmądrzejszy, ale i najodważniejszy, powiedział marsjański wódz. Ale to nie był koniec jego przygód. Tajemnicza jaskinia. Pewnego dnia, podczas spaceru po czerwonych skałach Marsa, Marcin zauważył dziwne światło dochodzące z ciemnej jaskini. Bruno, musimy to sprawdzić. Obaj ostrożnie weszli do środka, a im głębiej szli, tym bardziej czuło się tajemniczą aurę. Nagle, w głębi jaskini, zobaczyli coś, czego nigdy by się nie spodziewali. Człowieka. Był stary, miał długą brodę, a jego ubranie było podarte i pełne kurzu. Kim jesteś? Zapytał Marcin.
Mężczyzna spojrzał na nich i westchnął. Mam na imię Adam, jestem astronautą z Ziemi. Wysłali mnie na Marsa dawno temu, ale mój statek się rozbił i nie mogłem wrócić. Marcin i Bruno zaniemówili. Jak przeżyłeś tyle lat? Adam wskazał na ścianę jaskini, gdzie rosły dziwne, świecące rośliny. To jest sekret Marsa. Te rośliny mają niezwykłe właściwości, dają tlen i jedzenie. Dzięki nim udało mi się przeżyć. Marcin aż podskoczył z wrażenia. Musimy wrócić na Ziemię i powiedzieć o tym ludziom. Dzięki temu Mars może stać się drugą Ziemią. Adam skinął głową. Ale pamiętaj, żeby ludzie nauczyli się dbać o planetę. Jeśli zniszczą Marsa tak jak Ziemię, stracimy wszystko. Czas wracać na Ziemię. Marcin, Bruno i Adam pożegnali marsjańskie małpy i dinozaury i wrócili na statek. Lecimy na Ziemię, powiedział Marcin, uruchamiając silniki. Gdy odlatywali, spojrzeli na Marsa jeszcze raz. To nie była tylko planeta, to był dom dla wielu istot. Na Ziemi ich odkrycie zmieniło wszystko. Dzięki tajemniczym roślinom Mars mógł stać się nowym światem dla ludzi. Morał. Każde miejsce, nawet tak odległe jak Mars, może być domem, jeśli tylko nauczymy się o nie dbać. Odkrycia są ważne, ale najważniejsze jest szanowanie tego, co daje nam natura.